Sposób poznawania tych dziedzin jest czysto empiryczny. Są tam doświadczenia w bardzo krótki i ciekawy sposób opisane. Należy je wykonać i samodzielnie wysnuć wnioski. Na tej podstawie buduje się znajomość właśnie tych chociażby trzech nauk, które wymieniłem. Jeżeli chodzi o pomysł, to wracając już w dwa tysiące dziesiątym roku, gdzieś tam w głowie narodziło mi się, że ja zobaczyłem, było, było naprawdę świetnie zobaczyć, dotknąć to wszystko samodzielnie. Mówiąc to uczniom, często posługiwałem się zdjęciami, filmami, które samodzielnie tam zrobiłem, ale zupełnie inaczej w młodych umysłach buduje się to, co widzą czy rozpoznają, jeżeli zobaczą to samodzielnie. Jeżeli dotkną tego, spróbują sami przeanalizować, zastanowią się, zapytają fachowców właśnie, naukowców będących tam o, o to, co w tej chwili obserwują. Wtedy się narodził pomysł. Był on cały czas tam podsycany, bo problem, jaki był z tym pomysłem, to są właśnie kwestie finansowe. We wrześniu tego roku zaczęliśmy rozmawiać z CERN-em, dokładnie z oddziałem edukacji, który tam jest, na temat wyjazdu. Udało nam się ustalić wyjazd. Koszt całego wyjazdu to jest no, całkiem spora suma, bo ponad trzydzieści tysięcy złotych, z czego w sumie już około dwudziestu dwóch są to pieniążki, które uczniowie zebrali samodzielnie. Pozostałe, pozostałą część chcielibyśmy się właśnie zwrócić do osób, które by chciały zasponsorować, zainwestować właśnie w ich, zainwestować w to, czego oni się mogą e, samodzielnie e, dowiedzieć, samodzielnie zobaczyć, bo to jest dosyć bardzo istotna sprawa. Często się mówi o, o projektach, które właśnie polegają właśnie na inwestycji ludzi i okazuje się, że to jest najlepsza e, na dzień dzisiejszy i pewnie na szereg lat inwestycja, jeżeli właśnie inwestujemy w nich, w młodych ludzi, którzy później będą tą wiedzę z niej korzystać, dzięki temu, co zobaczą, się także i rozwijać. Jeżeli chodzi o program, to yy, mamy dwa dni na pobyt yy, taki czysto edukacyjny w CERNie, gdzie uczniowie będą mogli zobaczyć, yy, jak ewoluował dany ośrodek, od czego powstał, jakie były założenia, co odkryto po kolei. Yy, <clears throat> będą to właśnie zajęcia z Polakami pracującymi w CERNie.
Będą też zajęcia doświadczalne, na których będą mogli zaobserwować chociażby poprzez detektor cząstek elementarnych, zobaczyć tory, jakie zakreślają. Te detektory, które były kiedyś budowane, w tej chwili są udostępnione zwiedzającym. Będą też zajęcia, które będą polegały na przekazie informacji, takie właśnie wykłady przypominające wykładach na uczelni. Trzeci dzień jest przeznaczony na zwiedzanie właśnie Genewy, gdzie organizatorzy przygotują dla nas, dla dwóch grup, podzielimy się na dwie grupy, podchody po Genewie, gdzie właśnie będziemy mieli zadanie w ten sposób odkryć pewne znaki czasu, jakie zostawiła historia i też zabytki w Genewie oraz jakie jest ich znaczenie. Wiem z tego, że, ten że te, ta rywalizacja tych dwóch grup będzie, tam będą jakieś drobne nagrody. No i dzień kolejny to niestety będzie już pakowanie i wyjazd z powrotem do Polski. Będziemy mogli zobaczyć na pewno początek tego zderzacza hadronów. Te pierwsze, pierwsze właśnie akceleratory, które zostały w CERNie zbudowane i które nadal są, nadal są używane.
Te wszystkie doświadczenia, które są na stronie tego Klubu Młodego Odkrywcy, ja uważam, że one pozwalają na odkrycie takich fundamentalnych praw fizyki poprzez właśnie doświadczenie, przez własne doświadczenia, które, nie wiem, pomagają zrozumieć jakby te wszystkie prawa rządzące fizyką na własnej skórze.
Z pewnością ten wyjazd nasz poszerzy w jakiś sposób horyzonty i w jakiś sposób uczyni ten, ten przedmiot, fizyka, fizyka, który jest na pewno z pewnością przedmiotem bardzo trudnym, uczyni, jakiś, uczyni ten przedmiot bardziej przystępnym, a ta cała teoria nie wyda się taka, taka sucha, tylko jakaś już doświadczona czy, czy wytłumaczona, wytłumaczona w taki fajny, przystępny sposób, wyda się dużo bardziej ciekawa i jakaś fascynująca.